Siema Miro! Co tam?
Dobrze!
Jedziemy!
Dzień dobry. Jednym z najtrudniejszych wyzwań, jakie mam i które sobie zadaję w głowie w tej chwili, jest to, jak zrobić, żeby robić i crossfit, i bieganie. Dużo crossfitu i dużo biegania, bo oba są fajne. Dzisiaj mam dzień pracy, deszcz pada. Dzień pracy to znaczy, że będę mało się spotykał, dużo pracował nad pewnym projektem dla pewnego klienta. Tak, Ula, tak, zgadza się! Ale najpierw jadę zawieźć rodzinę w pewne miejsce, a potem jeszcze jadę się spotkać z jednym klientem i dopiero potem ruszę do pracy. A ten klient jest dość ciekawą firmą, z którą miałem coś wspólnego przez chwilę. Jestem na miejscu! Firma, w której spędziłem spory kawałek swego życia. Microsoft. I spotkanie zakończone. Jak tu biegać w takich warunkach? Więc czasami z Microsoftem robimy fajne projekty. Różne. Czasami ja je wymyślam, czasami Microsoft je wymyśla, ale robimy. Co nie zmienia faktu, że pada deszcz. I w biznesie kieruję się wieloma zasadami. Natomiast jak życie pokazuje, najważniejsze zasady są takie, które są fundamentalne dla różnych aspektów życia. Już tłumaczę. Otóż gdy się z kimś w życiu normalnym umawiamy na coś, to staramy się pojawić w miejscu, gdzie się umówiliśmy i zrobić to, co mamy zrobić. Nawet jeżeli nie sądzimy, że danego dnia uda nam się coś zrobić, to tak sprężamy swoje poślady, żeby jednak zrobić to, co chcemy zrobić. Staramy się być mili, staramy się nie oszukiwać, staramy się nie krzywdzić ludzi. Póki co prowizorka, zanim nie znajdę lepszego wyjścia. I tak samo w biznesie. To, co się nauczyłem, to te podstawowe zasady w życiu przekładane na biznes bardzo dobrze działają. Czyli jeżeli umawiamy się z kimś, że coś dostarczymy, to dostarczmy to. Jeżeli uznajemy, że czegoś nie dostarczymy, to powiedzmy na początku, czegoś nie dostarczymy. Ostatnimi czasy dwóm firmom powiedziałem, że im czegoś nie zrobię, ponieważ nie jestem ekspertem w tym, o co mnie prosili i wykonanie tego nie byłoby najlepszą korzyścią dla nich, dla mnie, dla ich klientów.
Bądźmy mili dla tych ludzi, nie krzywdźmy ich. Gdybym miał wybrać z tych wszystkich rzeczy, które mówię w tej chwili jedną rzecz, to nie krzywdźmy ludźmi. Nieważne, czy ktoś jest juniorem, seniorem, czy jest początkującym pracownikiem, zaawansowanym pracownikiem, dyrektorem, kimkolwiek. Nie krzywdźmy ludzi. Ludzie strasznie pamiętają, gdy ich krzywdzimy do końca życia. A bardzo często jest tak, że osoby, które zaczynają na dole, kończą na górze i potem będą pamiętać, że ktoś taki zrobi im krzywdę, więc proste rzeczy, które ja stosuję w biznesie. Dostarczajmy, bądźmy szczerzy, nie krzywdźmy ludzi, bądźmy mili. Są też osoby, które znam, które bardzo oddzielają tą część zawodową od prywatnej. W prywatnej są bardzo fajnymi ludźmi, a w zawodowej są po prostu ludźmi, z których nie chcemy znać. A ja uważam, że trzeba być człowiekiem zawsze. 24 godziny na dobę. I wiele razy się spotkałem z tym, że moi koledzy z branży czasami właśnie w swoich rejonach, w których się obracają, i to bardzo tacy poważani koledzy z branży, nawet część z nich była u mnie wideo, zachowują się cudownie, są wspaniałymi ludźmi, są wspaniałymi kolegami, ale w chwili, gdy na przykład rozmawiają z kimś, kto jest na stanowisku junior, albo tak jak ja przed chwilą rozmawiałem z panią z działu prokurementu w dużej spółce, olbrzymiej spółce. Dział prokurementu to jest taki dział, który zajmuje się tym, żeby kupować i negocjować. Jak pewnie wiesz, w tematach biznesowych idzie mi całkiem dobrze. Nie mogę tego udowodnić aż tak mocno, pokazuję swój stan konta, pokazuję, ile zarabiam, jak, z kim robię biznesy, z kim nie robię. Widać też moje inne działalności na rynku z różnymi graczami. Natomiast mogę dać jedną radę każdemu, kto myśli o tworzeniu biznesu, o budowaniu kariery. Nie bądź dupkiem, bądź miły dla innych. Wszyscy ludzie rodzą się tacy sami i umierają tacy sami. Bez znaczenia na to, co się dzieje po drodze, ale to, czego się nauczyłem, to to, że czasami ludzie, którzy zaczynają tutaj, a my jesteśmy tutaj, pojawiają się tutaj przez różne zbiegi okoliczności kariery i nie ma co szukać wrogów specjalnie, tylko po to, że ktoś w danym momencie jest niżej, gdzie jesteśmy my.
Bo na przykład zaczął wcześniej, bo na przykład nie miał takich relacji na początku jak my, może nie miał takich pieniędzy na edukację jak my, ale czas pokazuje, że takie rzeczy się zmieniają, więc moja zasada bez żadnego oczekiwania na nic, bo też ja od tych ludzi niczego nie oczekuję, bo nie wiem, kto będzie kim w przyszłości, staram się być po prostu dobrym człowiekiem dla każdego. I na razie wychodzę na tym bardzo dobrze. I też czuję, że będę wychodził jeszcze lepiej. A podstawą tego całego zamieszania z tym, że niektórzy są wredni, nieuczciwi, a inni są niewredni i uczciwi, jest to, że jedni myślą krótkoterminowo, a drudzy długoterminowo. Jeżeli firma, w której pracujemy, jest tak zbudowana, że podkreśla się to, że krótkoterminowe zyski są bardzo ważne, że krótkoterminowe działania są bardzo ważne, dzieją się takie rzeczy, które znamy ze świata firm, korporacji, że przyjaciel przyjaciela jest w stanie wystawić na nie wiadomo co, tylko po to, żeby zdobyć swoją premię. Albo w chwili, gdy zagrożona jest pozycja pracy danej osoby, to jest w stanie zrobić różne dziwne głupstwa dla swoich znajomych, ale też tym bardziej nieznajomych. Tu właśnie wychodzi to, że jeżeli myślimy w blokach dwumiesięcznych, to faktycznie interesuje nas jak najszybszy zysk w tym okresie czasu, nie interesuje nas, co się wydarzy za 3 miesiące, za 3 lata. To, do czego ja zachęcam i sam próbuję tak działać, to to, żeby działać nie w perspektywie 2 miesięcy, ale w perspektywie 20 lat. Wtedy się inaczej patrzy na świat, inaczej się podejmuje decyzje, inaczej się patrzy na ludzi, którzy może dzisiaj zaczynają, a za 20 lat będą tam, gdzie my będziemy za kilka lat, czyli pewnie w dość fajnym miejscu. I dobrze byłoby mieć takiego sprzymierzeńca po swojej stronie, a nie jako człowieka, którego wykopaliśmy z jakiegoś dealu, z jakiejś umowy, z jakiegoś spotkania, z jakiegoś układu. Przez to tylko, że mieliśmy okazję dostać większą premię. I mam też taką teorię, że jak się nie określiło swoich wartości i nie ma się swoich celów w życiu, to bardzo ciężko myśleć długoterminowo i takie właśnie krótkoterminowe możliwości napędzają naszą złą stronę patrzenia na świat. I działamy, jak działamy. Myśląc krótkoterminowo, śmiejąc się z ludzi, robiąc krzywdę ludziom, psując relacje, a wystarczy spojrzeć na świat trochę inaczej. Ustalić wartości, ustalić cele i postępować jak człowiek. Po dłuższym przemyśleniu to jest zdecydowanie najważniejsza rzecz w biznesie, w moim biznesie. Życzę tego samego każdemu. I tym samym do zobaczenia jutro.